Hej, z tej strony witam was Dante977 w kolejnym odcinku z Mario Forever Decasamsara Worlds. No dobrze, pora na świat 10. Z tego co pamiętam, był już świat zimowy. I był to bodajże piąty. I tutaj mamy kolejny, zobaczymy, który się okaże lepszy. Muzyka z Paper Mario Over Shiver Mountain. Miałem wrażenie, że ten Koopa skręcił sobie kark na chwilę. A, on atakuje strzelając tak do góry, przy okazji wykonując dziwną pozycję, dosyć niepokojącą. Tutaj był rzucający kulami lodu. Okej, udało się go pokonać. Coś tu jeszcze jest. Ice Flower, świetnie. Dobrze, że nie Poison Mushroom, bo ja bym tak stanął i go wziął, to nie byłoby ciekawie. No niestety nie możemy pchać bloków, ani ich podnosić. No i widzę, że po pewnym czasie znikają. Zgaduję, że możemy ich użyć, żeby gdzieś się dostać wyżej, jeżeli zamrozimy dobrze wroga. Z drugiej strony może się okazać, że zablokujemy na chwilę przejście jakieś. O nie, i tutaj tragedia. Widzę, że nie dostajemy w ogóle punktów za zamrożenie wroga. I jak on się już rozmrozi i zniknie, to też nie dostajemy punktów. Moje jakże potrzebne punkty z Mario Forever, no nic. Beetroot. No nie wiem, weźmy. Ice Flower też jest dobry, ale jestem bardziej przyzwyczajony, zgaduję, do Beetroota. Może trzeba będzie użyć go gdzieś. A tutaj Fire Flower. To jeszcze brakuje Hammer Suita do kompletu, co? W sumie ostatecznie Fire Flower mi się wydaje bardziej logiczny na zimowy etap. Może coś będę musiał roztopić. No na przykład te lodowe bloki. Mógłbym się tak bawić z tym brosem w sumie, że ono zamraża bloki, ja je rozmrażam, ale nie ma na to czasu. Tu coś jest? Chyba nie. A no w sumie to ma być chyba, że Koopa otwiera pyski, strzela z pyska blokiem lodu, ale na pierwszy rzut oka wygląda, jakby sobie po prostu skręcał kark, bo tak.
Mogę doskoczyć do tego Big Blocka? Nie wiem. Nic przy tym nie ma. Nie wiem, po co to jest. Tutaj, ale mogę zniszczyć w każdym razie. Oj, oj, oj. No to będę musiał przejść szybko, dobra. No mogłem w sumie skoczyć już od razu do tej platformy. No ale trudno, musimy poczekać. Ciężko zobaczyć, gdzie te młotki wylądują. Okej, udało się. No to byłoby na tyle, jeśli chodzi o pierwszy poziom. Zobaczymy, jak tam dalej. Tutaj coś... Jakiś obszar jest specyficzny. Uwaga, to jest obszar wichur. W tym obszarze wiatr będzie tak silny, że nawet cię zepchnie do tyłu. Dodatkowo wiatr jest tak silny, że zamraża monety. W porządku. No i tutaj mam licznik, czyli to mnie nie zabije samo z siebie, tak? Muzyka bodajże jest customowa. Super Mario World. Haka do Super Mario World, Frozen Volcano. Aha, musisz tak stanąć, żeby cię nie zepchnęła za bardzo do przepaści. Już próbuję biec w prawo, ale nie mogę. Cały czas mnie pcha, więc musimy mieć coś na lewo, bo inaczej może się to źle skończyć. O mój Boże, co się stało z tym blokiem? O, na przykład tutaj. Zdaje mi się, że na samym początku wichura jest nieco słabsza i nas mniej pcha, więc jeszcze możemy przez chwilę gdzieś dobiec, ale później to już niestety będziemy musieli mieć coś, żeby się o to oprzeć. O nie. Chciałem, żeby mnie zepchnęło po prawej stronie tego Bill Blastera. Ale widzę, że autor to przewidział, że może ci tak zepchnąć i dał, że ten Bill Blaster długo strzela. Także w porządku. No sprawdźmy, próbuję najpierw biec. No tak, jeszcze przez chwilę mogę tak biec. No ale teraz jak widać już nie mogę, po prostu mnie pcha za mocno. Także musimy uważać, gdzie się znajdziemy.
Tu chyba nic. Trafiliśmy do jaskini. No tutaj wiatr nie działa na nas. Dobrze. No i właśnie to co mówiłem o tej blokadzie, zablokowałem sobie i teraz nie mogę przez chwilę przejść. No i tak musiałbym poczekać, aż ten Spiny przejdzie. No, zgaduję, że szybciej by było, abym jednak po prostu poczekał, aż przejdzie, niż ja bym go w ten sposób pokonał. Miło. O, dobra, tutaj chyba bym mógł stanąć. I tak patrzę, kiedy ta moneta się zamrozi. Ale się nie zamraża ostatecznie. Uff. Już myślałem, że się okaże, że tu platforma ma być, a ja tak skoczyłem na ślepo. A na szczęście mieliśmy jednak skoczyć. W porządku level, muszę przyznać. Wiadomo, o co chodzi. Masz wystarczająco dużo czasu, żeby znaleźć schronienie. Także ani słowa. Bardzo przyjemnie się grało. Złap pociąg, zanim dojdzie do stacji. Ciekawe. A co, jeżeli dojdzie do stacji, a ja jeszcze tam nie będę, to umrę? Czy o co chodzi? No wolę nie sprawdzać. Tutaj jakaś platforma musi być. Muzyka to bodajże Snowfall, tak się nazywa. Dobra, mamy checkpoint, to jest plus. Na razie tego pociągu nie widzę, więc zgaduję, że chyba jesteśmy dość szybcy. Albo na odwrót, jesteśmy tak wolni, że pociąg nam już dawno uciekł. Ale wydaje mi się, że to pierwsze. No jednak preferuję raczej Fireflowera, bo od razu pokonujemy wrogów. A nie na zasadzie Wróg się zamraża i musisz poczekać. Kurde. Musimy zrobić większy rozbieg, to zaraz wracam. Dobra, jestem. Dobra, tym razem się udało. No, jak już zaczynamy od checkpointa, to pociąg jest przy checkpoincie. O, czekaj. Czekam. To trochę nie rozumiem. Bo w tym momencie tu doszedłem, ale i tak mam czekać, aż ten pociąg przyjdzie. To coś by się zablokowało wcześniej w poziomie, jakbym nie przyszedł? Nie rozumiem do końca. Przypomina mi to trochę etap Sonic CD. Stardust Speedway pamiętam, że była walka z Metal Soniciem. Musieliśmy być szybsi niż on. Jeżeli on był szybszy od nas, to zostaliśmy zablokowani i Eggman, robotnik, nas zabił laserem. No tam było czuć właśnie, że jeżeli nie zdążymy, to zginiemy. No i w sumie w Sonic 06, jeśli już o Sonicu mówimy, też mieliśmy złapać pociąg w jednym poziomie. I tam też właśnie, jeżeli nie złapaliśmy pociągu, to przegrywaliśmy. Więc zgaduję, że tutaj też byśmy jakoś przegrali. Uuu. Jakiś nowy atak ma. Tutaj muzyka z Megamena. Z etapu Blizzardmana bodajże. Dobrze, na szczęście widzę, że te odłamki lodu już nas nie krzywdzą. Natomiast podejrzewam, że skrzywdzą nas te kryształy lodu, które na boki powstają, gdy Thwomp uderzy. Także musimy odejść na chwilę. Ło. To zgaduję, że dochodzi tyle, ile może po prostu na bok. A jak już jest przepaść, to się zatrzymuje. Nie, no chyba nie. Chyba jakiś tam ma określony zasięg. Dobra. No ale nie licząc tego, to w sumie zwykły Thwomp. Także okej. Czasu dużo nie mam. Okej. No bo te gumby mi przeszkadzają trochę. Okej. Jest checkpoint. Nie mogę tu przejść. O! Te bloki mogą tam też nas zranić. Także trzeba uważać. Na przykład nie pchać się tak jak tutaj. Pcham się, bo mam mało czasu strasznie. A pewnie będzie jeszcze jakiś Bowser. Oła.
Okej. O, jak jest na pojedynczym bloczku, to nie tworzy tych kryształów. Okej. Podoba mi się ogólnie koncept tego poziomu, że jesteśmy na pociągu. Ciekawy atak, czy jak skaczę wysoko do góry, atakuję tym atakiem z otwąty, tak? Okej. No niestety nie mam czasu, żeby go pokonać, także sprawdzamy tylko, jakie ma ataki. Jeszcze blokami lodu strzela. Jeszcze będzie strzelał naprowadzającymi. Strasznie mało czasu na poziom, zaraz wracam. W porządku, jestem. No to zobaczymy teraz. No mam więcej czasu. Nie wiem, czy mogę kusnąć po tym, czy nie. Wygląda, jakbym mógł, ale wolałbym nie próbować, póki nie muszę. Dobra, na razie nie skaczę wysoko, to dobrze. No to jest najłatwiejszy w sumie jego atak, no po prostu jak zwykła kula ognia. To wygląda na trudny, ale widzę, że po pewnym czasie się roztapia w powietrzu. No i Bowser też sygnalizuje, że to zrobi. No wszystkie ataki raczej mają jasne sygnalizowanie, kiedy to zrobi. Ała. No i to byłoby na tyle. Ostatecznie dość prosty Bowser, ale ciekawe ataki, muszę przyznać. No tylko właśnie, moim zdaniem strasznie mało czasu na ten etap. Nawet od checkpointa teraz jak zaczynałem, ile miałem? 114 jednostek czasu Mario Forever. Więc aż tak dużo tego nie miałem. Nie powiem, żebym to speedrunował, ale też znowu nie było, myślę, że bym się aż tak ociągał. Także no rzeczywiście dość mało. Na ogół masz więcej czasu w tym fangame'ie. Ale ogólnie świat 10 przyjemny, muszę przyznać. Wydaje mi się, że lepszy od świata piątego. Ciekawszy moim zdaniem na pewno. Specyficzny świat. Świat grzybowy. Jakaś wieża zegarowa. Chyba pamiętam w świecie ujemnym siódmym Krista była taka wieża zegarowa. Nie pamiętam, czy to był świat ujemny siódmy, ale coś mi się kojarzy.
A grzyby z kolei kojarzą mi się z 15 światem rzymskim, ale to zobaczymy, jak będziemy grać. Ogólnie grało się jak najbardziej przyjemnie, więc zobaczymy, jak dalej. No dobrze, to byłoby na tyle w tym odcinku. Pora na pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby. Polaku Czaba, Wojtas, Radosław Domagała, Dave22, Nure Wi-Fi Person, Dictor Play Games, Ink Mario The Hedgehog, Pancake LPS, Nelson X, Team Szyczak, Bez Nazwy, Żółbotin, Pomidor, Cross Gaming.pl, Piotr Haduch, Junior Game YouTube, Nikoa, XGamerX, Gramatyczny Nazista, Kupszyl, Michael 12, Kowalski 11, Bartek Ademex, Blaki, Baczyfire, Play Yoshi 14, 26, Szymeczek PL, Mikołaj Games, Damno Dezum, Smisel, Jalapeno, Tomek 839839, Banak 006, Filibusta, Módź, Mario Forever, Toksycznie Baka, Kapto, Adam Zyśk, Mastercard, Kaloryfer, Mario Hajsia Fox, Zosia Zedmik 11, Tarczyk Z, Walker 678, Filip Polska. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć!